Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Wami o tym, jak zacząć robić zdjęcia. Może nie konkretnie jak robić zdjęcia, ale co robić już po zrobieniu zdjęć. A więc zacznijmy od samego początku. Zrobiliśmy zdjęcia, mamy je na aparacie i pierwsza, według mnie najważniejsza rzecz to zgrywanie zdjęć. Zdjęcia mamy na karcie pamięci. Ja mam aparat, który ma dwie karty pamięci i zawsze pierwsza karta pamięci zostaje w aparacie i to jest mój taki pierwsza kopia zapasowa. Drugą kopię zapasową od razu po zgraniu zdjęć robię na dysku przenośnym. Po to, gdyby w razie coś się stało z pierwszą kartą, z drugą kartą, mam kopię zdjęć na dysku. Teraz zobaczmy, jak to u mnie wygląda na dysku. Przygotowałem tutaj taki folder, mam tutaj prawdziwe zdjęcia, prawdziwe można powiedzieć zlecenie. Robiłem zdjęcia u mojego kolegi na chrzcinach. I od czego zaczynamy? Zaczynamy od włożenia karty pamięci do czytnika. Otwieramy zdjęcia. Zdjęcia mamy w dwóch folderach, bo przeskoczyło mi kolejny 1000. Robię sobie nowy folder. I teraz pierwsza, najważniejsza rzecz. Sortowanie, robienie porządku zdjęć na dysku. Najważniejsze jest to, aby zdjęcia nazywać, robić nazwy, bo dzisiaj wiemy, potrafimy łatwo przeskoczyć między jednym a drugim zleceniem, między jednymi zdjęciami a drugimi, ale co będzie za rok? Dlatego ja proponuję bardzo prostą rzecz. Robimy nowy folder i nazywamy go rokiem bieżącym 2023. I wiemy, że w tym folderze będą zdjęcia z roku 2023. Wchodzimy do tego folderu i jak widzicie u mnie tutaj w tym folderze jeszcze nic nie ma, ale na potrzeby tego filmu stworzymy sobie nowy folder i zawsze nazwę, niezależnie czy to jest MacBook, czy to jest Windows, nazwę tworzymy od roku, miesiąca i potem dnia. Jest to o tyle istotne, ponieważ gdy będziemy sortować zdjęcia foldery po nazwie, wtedy bez problemu posortujemy sobie chronologicznie. I zdjęcia były robione 2023, kropka, miesiąc 10 i to był 14 października. I tutaj można zrobić spację i po prostu nazwać sobie powiedzmy imię, nazwisko, miejsce bądź coś innego, co będzie nam w jakiś sposób pomagało odnaleźć w przyszłości te zdjęcia.
I to wystarczy. Otwieramy ten folder i w bardzo prosty sposób i niezależnie czy to jest Windows, czy to jest MacBook, bierzemy po prostu, zaznaczamy wszystkie zdjęcia, przeciągamy, kopiujemy. Dzięki takiemu zabiegowi naprawdę w przyszłości będzie łatwiej nam odnaleźć zdjęcia. I to jest o tyle istotne, żeby zacząć to robić od samego początku, bo gdy później przestaniemy to robić, łatwo zrobi nam się bałagan. Uwierzcie mi, przechodziłem przez to. Zdjęcia nam się zgrywają. Od razu też zgramy drugi folder. Możemy skopiować drugi folder. Zdjęcia nam się bardzo szybko kopiują, ponieważ staram używać dość szybkich kart. Jednak najważniejsze jest to, aby była kopia. Do gry wchodzi dysk przenośny. Ja już sobie ten dysk podłączę. Czekamy chwilę, aż nam zgrają się wszystkie zdjęcia. I w tym momencie mamy zgrane już wszystkie zdjęcia. Kolejną rzeczą, jaką teraz robimy, jest stworzenie kopii zapasowej wszystkich surowych zdjęć. Przypominam, że w moim przypadku kolejna kopia zapasowa jest na drugiej karcie pamięci. Do momentu, kiedy nie będzie następnej sesji, te zdjęcia zostają na tamtej karcie pamięci. Dodatkowo ja mam 4 komplety kart pamięci, dlatego mogę jakby 4 oddzielne sesje robić. Wyciągam dwie karty, chowam i wiem, że zawsze tą kartę pamięci, kopię zapasową zdjęć mam na tej drugiej karcie pamięci. Potem, jak już zdjęcia mam zgrane do komputera, tworzę kopię zapasową na dysku przenośnym. Robimy to w prosty sposób, przeciągając folder ze wszystkimi surowymi zdjęciami, rawami do folderu odpowiedniego, podobnego jak na dysku w komputerze, na dysk przenośny. Jak widzicie, jest to ponad 9,5 GB zdjęć. Zdjęć jest dosyć sporo i to chwilę potrwa. W czasie, kiedy zdjęcia mogą się zgrywać, podpowiem Wam, jak w moim przypadku ja robię pierwszą selekcję zdjęć. Korzystam z programu Adobe Bridge, nie wiem, jak to się dokładnie wymawia. Jest to po prostu program do przeglądania zdjęć. Tam można dawać ocenę zdjęć w gwiazdkach, można przydzielać nim kolory, można je kasować.
I to chyba najważniejsze jest w tym, żeby zdjęcia, cały materiał przejrzeć wstępnie, usunąć wszelkie takie pierwsze, jak to się mówi, gnioty, zdjęcia nieostre i do Lightrooma wrzucić już gotowe zdjęcia, już takie same mięsko do obrabiania i już takie wstępnie wyselekcjonowane zdjęcia. Potem w Lightroomie obróbka, no a potem ostateczna jeszcze raz selekcja i taki gotowy materiał, taki można powiedzieć dwukrotnie, trzykrotnie przebrany, dopiero oddaję zleceniodawcy w przypadku, jeśli to jest zlecenie, bądź jeśli to jest jakaś sesja, no to zachowuję po prostu taką małą ilość. Kiedyś popełniałem taki błąd, że trzymałem wszystkie zdjęcia nawet z tymi rawami. Oczywiście rawy są ważne, bo tylko dzięki rawom, jeśli doszłoby do jakiejś sytuacji, że ktoś by na przykład ukradł nam nasze zdjęcie i chcielibyśmy udowodnić, że to naprawdę my jesteśmy jego autorem, no to wiadomo, rawy z takiej sesji dają nam niepodważalny dowód na to, że to my zrobiliśmy te zdjęcia w przypadku ktoś inny ma JPEGi. Jednak rawy bardzo dużo miejsca zajmują. I czy to jest nam naprawdę potrzebne przy takiej codziennej fotografii, przy jakiejś codziennej, zwykłej sesji? Nie, wydaje mi się, że nie. Oczywiście poza takim dyskiem USB ja jeszcze posiadam w szafce, nie będę Wam pokazywać, dyski sieciowe i tam po prostu zgrywam zdjęcia raz na jakiś czas, raz na miesiąc, raz na 2 miesiące. To tylko, że już tam zgrywam gotowy materiał, obrobiony, taki jaki można powiedzieć wysyłamy do klienta. Jest to o tyle istotne, no bo jak to się mówi, ludzie dzielą się na dwa typy osób. Ci, co robią kopię zapasową i ci, co tą kopię zapasową dopiero zaczną robić. Ja na całe szczęście nie miałem w swojej karierze nigdy żadnego problemu z utratą zdjęć, jednak i mam nadzieję, że nigdy nie będę miał, ale zawsze staram się zabezpieczyć na tą okazję, czyli po prostu robić kopię zapasową. A więc otwieramy sobie Bridge'a, otwieramy sobie miejsce, gdzie mamy zdjęcia, folder, widzicie 2023 i zlecenie i tu już mamy nasze gotowe zdjęcia. One się w tej chwili jeszcze ładują, więc to chwilę potrwa, a ja zapraszam do sekcji komentarzów i mam nadzieję, że film się podobał.